Cześć! Pomóc ci w czymś?
Nie, dziękuję, daję sobie radę. No a poza tym to jest na twoje pożegnalne przyjęcie.
Co? Boisz się, że coś popsuję, tak?
No co ty mówisz, Zuziu, dlaczego miałbym tak myśleć?
Dlatego, że dzisiaj rano stłukłam talerz.
Dwa talerze, ale nikt ci tego nie liczy.
Dobra, dobra. A mogę chociaż usiąść i popatrzeć?
Proszę bardzo.
Dzięki.
Nie ruszaj się!
Przepraszam!
Nic się nie stało.
Ale to musi być pyszne. Boże, Jacek, przepraszam! Boże, tak mi przykro, przepraszam cię.
No dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że przez następne dwie godziny będę musiał robić nowy?
Przepraszam.
No nic nie szkodzi. No. No,
No nie wiem, co mam powiedzieć.
No to pomyśl. Mnie się nie śpieszy.
Daj spokój!
Otwieram! Idę, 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 idę.
Co tak długo? Możesz mi pomóc?
Jasne.
Jacek!
Czy ja tu jestem od wszystkiego?
Tak! O, co mu się stało?
Zuzia mi pomagała.
O, o. Dziękuję, że robicie dla mnie to przyjęcie, ale to może niepotrzebnie.
Ale my chcemy je zrobić.
Chcemy, żebyś nas dobrze wspominała.
Oj, będę, no przecież będę, będę, będę! Mm.
Hmm.
Ale was nabrałem, co?
Co to jest?
<laughs> Kupiłem to na dzisiejsze przyjęcie. Chcę, żeby było wesoło. Zrobimy Zuzi takie pożegnanie, że będzie nas długo pamiętać. <laughs> Czy dobrze zrozumiałem, że wyjeżdżasz do pracy do Kenii?
No, Tak, razem z grupą pielęgniarek i lekarzy z naszej kliniki.
A, to oni będą leczyć ludzi, a ty kogo? Hm? <laughs> Żyrafy, <laughs> które mają zapalenie gardła, co?
Żyrafy z zapaleniem gardła.
Tak? Albo, albo słonie, które mają, mają katar.
Słonie, co mają katar. Nie, nie, ja tam będę zajmować się sprawami administracyjnymi. Ja bardzo się cieszę, bo to pierwszy poważny mój wyjazd za granicę.
Mm.
No, nie licząc wakacji w Chorwacji i nart na Słowacji.
No, to cieszę się, że ty się cieszysz. <laughs> Zobaczymy się wieczorem.
Pana wieczora!
Ale panie Romku, em, zastanawialiśmy się właśnie z Jackiem, czy nie ma pan nic przeciwko temu, żebyśmy zapłacili za ten miesiąc trochę później. Musimy najpierw znaleźć nową lokatorkę, inaczej nie damy rady.
Czy nie mam nic przeciwko temu?
Chyba ma.
No chyba tak. Muszę już iść.
Jak to musisz iść? Przecież musimy najpierw znaleźć kogoś na miejsce Zuzi.
No pozostawiam to tobie. Na pewno znajdziesz kogoś fajnego. W końcu kiedyś znalazłaś mnie.
No właśnie, nie chcę popełnić tego samego błędu dwa razy.
Może ci się to udać.
Ale dlaczego tylko ja mam szukać? Nie kiwnąłeś nawet palcem, żeby mi pomóc.
Bo nie mam czasu, mam inne obowiązki.
Ale przed południem przychodzi ktoś, żeby obejrzeć mieszkanie i chce, żebyś tu był.
Nie mogę. Pan Jabłoniec chce ze mną o czymś porozmawiać.
Ale Jacek!
No to jest mój szef, nic ci na to nie poradzę. No skoro pan Jabłoniec chce, żebym z nim porozmawiał, to muszę tam iść. No, ale nie martw się, nie martw się, niedługo wrócę.
No to się pośpiesz.
Krysiu, ile razy w życiu ja ciebie zawiodłem? No dobra, wrócę, zanim to policzysz. O, dzień dobry, panie Edwardzie, jestem.
O, jest pan, to dobrze, to dobrze.
O czym pan chciał ze mną rozmawiać?
Yy, chodzi o to, że mam tu dzisiaj zamówiony taki obiad yy, na kilkanaście osób, takie mm, prywatne przyjęcie, no i chciałbym, żeby je pan przygotował. No, Zachariasz może sobie nie dać rady.
E, ale umówiłem się w domu, że niedługo będę i...
Panie przypadek. To, że ja pana jeszcze toleruję, zawdzięcza pan temu, że mam opinię człowieka wrażliwego i wybaczającego.
No, to liczę na to, że mnie pan zrozumie.
A ja liczę, że pan mnie zrozumie. No, jeżeli pan mi nie zrobi tego obiadu, to odbiorę panu prowadzenie mojego bistra.
Aha. Zrozumiałem.
No.
Bardzo dobrze zrozumiałem.
No, no, no. Zresztą <laughs> nie zajmie to panu zbyt wiele czasu, nie. Zachariasz zrobił już sos do spaghetti. O.
To pan? No tak, ja.
Tak, tak. Poprosiłem pana Przypadka, żeby nam pomógł przygotować dzisiejsze przyjęcie. A jak jego?
Jego?
Och, to wspaniale!
No.
Och, jaka to mądra decyzja.
Tak jest, pan Przypadek będzie tu dzisiaj szefem kuchni, a pan będzie mu pomagał.
Och, z największą przyjemnością.
No, no. Niech pan zaczyna, synu, niech pan zaczyna. I niech się pan pospieszy. No.
Panie Zachariaszu,
Słucham, szefie.
cieszę się, że pana znowu widzę.
Och, ja też.
Czy może zacząć już pan robić winegret?
Och, naturalnie, wasza wysokość, po to tu jestem.
Dziękuję. Panie Zachariaszu, e, ja wiem, że pan jest tu szefem kuchni, ale skoro pan Jabłoniec zadecydował, że dzisiaj ja nim będę, to mam nadzieję, że pan się z tym pogodzi i będzie nam się dobrze pracować.
Słucham, szefie. Toż naturalnie, szefie, naturalnie. Chce pan spróbować tego sosu?
Z przyjemnością.
Och, to dla mnie zaszczyt. No jak, dodałem za dużo tabasco?
Do winegre nie dodaje się tabasco.
Och, rzeczywiście. O, widzi pan? To wyjaśnia, dlaczego pan jest wielkim szefem kuchni, a ja tylko skromnym pomocnikiem. Muszę przygotować ciasto na spaghetti.
Panie Zachariaszu, nie obrazi się pan, jeżeli pokażę panu, jak ja przygotowuję takie ciasto?
Naprawdę? Zrobi to pan? To dla mnie wielki honor, szefie. Pan będzie nauczycielem, a ja będę pańskim uczniem.
Dziękuję. Widzi pan, najlepiej jest zacząć od usypywania takiego ładnego kopczyka z mąki. O. Potem należy wydrążyć nim środek i zacząć wbijać w niego jajka. Proszę bardzo, może pan zacząć powoli dodawać.
Ja?
Tak, tak, pan.
O, o Boże, jestem taki przejęty.
No. O. O, widzi pan. I teraz równomiernie ugniatając jajko z mąką, uzyskujemy ciasto, które nie jest ani zbyt lejące, ani zbyt twarde. O, o, spokojnie, panie Zachariaszu. O, nie, nie, nie tak szybko. E, szybko.
Nieco? Szybko, proszę bardzo.
A nie, no, nie, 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 to już wystarczy, naprawdę, ale, ale zaraz.
No, jak wam idzie? Pa... Panie Przypadek, co pan robi?
Robię ciasto na spaghetti.
Ale przecież tak się go nie robi.
No właśnie, cały czas mu tłumaczę, ale on mnie nie słucha, szefie.
Co takiego?
Trzeba zacząć od usypania ładnego kopczyka z mąki. Potem wydrążyć w nim środek i wbijać jajka, ale powoli.
A nie tak jak pan.
Panie Zachariaszu!
Ale Zachariasz ma rację, powinien pan go lepiej słuchać.
Ale panie Edwardzie, ja...
No i w ogóle po co, po co pan to robi? Przecież mamy dużo makaronu gotowego na półkach. No, zapomniał pan już.
Panie Edwardzie, ja...
No, niech się pan weźmie w garść. Niech się pan weźmie w garść, synu.
Y, Czy mogę panu jeszcze w czymś pomóc?
Pan to nazywa pomocą? O mało pan mnie nie otruł. Potem zrobił pan ze mnie głupca przed Jabłońcem, a teraz... Ja... Oparzyłem sobie przez pana rękę. Za późno.
Jest pan na mnie zły.
Niech pan da mi spokój! Niech pan się do mnie nie zbliża. Słyszy pan? Muszę pokroić pieczarki na sałatkę.
A może y, ja mógłbym to zrobić?
Sam to zrobię. Przepraszam.
O, przepraszam.
Nie ma pan czegoś do roboty?
Mam, y, mam, jasne.
No.
O, Boże, szefie, szefie, co za straszny wypadek.
Cześć, Franek.
Cześć. Krysiu, a propos tej imprezy, którą robicie dzisiaj wieczorem dla Zuzi, czy mogę przyjść z dziewczyną, którą właśnie poznałem?
Przecież umawialiśmy się, że ta impreza jest tylko dla najbliższych przyjaciół.
No ale jeżeli będę miał szczęście, to ona do wieczora się już do nich zakwalifikuje.
Hej, Franek!
Cześć. To co? Wyjeżdżasz do Kenii?
Tak!
No ale ci się trafiło. Zawsze chciałem pojechać na jakieś safari. Może kiedyś, no. Póki co muszę polować tutaj.
Muszę kupić sobie jakieś porządne walizki na ten wyjazd. Podwieziesz mnie do jakiegoś sklepu?
Jasne. Chcę, żebyś mnie miło wspominała.
Dziękuję ci!
Powiedz Jackowi, że przyniosę dzisiaj wieczorem swoje kompakty.
Dobrze, jeżeli go w ogóle zobaczę. Tak, słucham? Pan Jabłoniec, dzień dobry. Czy Jacek jest jeszcze u pana? Co się stało? Miał wypadek? Jest w szpitalu? W którym? W klinice? A, tej. Dobrze, już tam jadę. Do widzenia.
Nigdy sobie tego nie wybaczę, szefie. Nigdy. A co będzie, jeżeli pan nie będzie już mógł gotować?
Panie Zachariaszu, ja się tylko skaleczyłem w palec, to nic takiego, no.
Dzień dobry. Jak się pan czuje?
Och, rozciąłem sobie rękę, strasznie mnie boli.
Zaraz się panem zajmiemy. Niech pan jeszcze trochę wytrzyma.
Widziała pan? No właśnie. Ała!
Kto jest następny?
Pan Barańczak?
To ja.
Proszę za mną.
Umieram z bólu, siostro.
Zaraz się tym zajmiemy, proszę.
Nie chcę, żeby pan się martwił.
Dziękuję.
Że stanie się panu to samo, co mojemu kuzynowi.
A co mu się stało?
A, nic takiego. On pracował w kuchni tak samo jak pan.
Mhm.
No i też rozciął sobie rękę.
W tym samym miejscu?
A nie, nie, to było w Łowiczu.
Panie Zachariaszu, co mu się stało?
O, nic takiego. Wie pan, zrobiło się takie, takie małe, y, malusieńkie zakażenie.
No.
A, no i potem trzeba było... Ale to długa historia. Co to pana obchodzi?
Bardzo mnie obchodzi.
Ale nie ma o czym mówić.
No ale jak to się skończyło?
A w końcu skończyło się dobrze.
No to dobrze.
Cały Łowicz przyszedł na jego pogrzeb.
O mój Boże.
Jacek, ale tak nie można!
Siostro, siostro.
Co pan tutaj robi?
To jest nagły przypadek, nie mogę dłużej czekać.
Wszystkie przypadki tutaj są nagłe, proszę pana. Proszę wyjść i poczekać na swoją kolejkę.
Nie wyjdę. Wpuści mnie pan przed sobą, prawda? Dziękuję. Oj, przepraszam.
Co tu się dzieje, siostro?
To przez tego pana, panie doktorze. Wpadł tu i nie chce wyjść.
Miałem poważny wypadek, nie mogę dłużej czekać.
Skaleczył się w palec.
A temu panu co dolega?
Prawdopodobnie uszkodzenie panewki stawowej łopatki.
Proszę zabrać pana na prześwietlenie, siostro. A ja zajmę się tym panem.
Jacek Przypadek.
Panem przypadkiem.
Tak jest, panie doktorze.
Proszę. Niech pan siada.
Proszę.
Zobaczymy, co tu się stało.
Ojej, nie mogę na to patrzeć. Jak to wygląda?
Hmm, prawdopodobnie ma pan uraz środkowego paliczka palca wskazującego.
O Boże. Niech pan mi to powie normalnie, bez tych medycznych zwrotów. Postaram się to wytrzymać.
No dobrze, zrobił pan sobie małe kuku.
Wiedziałem. Małe kuku?
Tak. Kuku. Nic się panu nie stało.
Wiedziałem, że to nic takiego, ale chciałem uniknąć no, tego zakażenia. Ale chciałem, żeby ta pielęgniarka to zobaczyła, ale jak na mnie wskoczyła. Jak można być takim nieczułym? A ta facetka jest po prostu...
Zimna jak ryba.
To za mało powiedziane.
Siostro, proszę się zająć panem. Trzeba mu zrobić zastrzyk przeciwtężcowy.
Tak jest, panie doktorze.
Dziękuję, panie doktorze.
Do widzenia.
Do widzenia. Co pani robi?
Mam panu zrobić zastrzyk przeciwtężcowy.
A, a co z doktorem?
On już się kiedyś zaszczepił.
A dlaczego on mi tego nie może zrobić?
Bo to nie należy do niego.
A, a możemy najpierw o tym porozmawiać?
A co się stało? Przestraszył się pan.
Nie, to nie wystraszyłem się, co pani mówi. Chodzi o to, że ja w niedzielę mam taki bardzo ważny mecz siatkówki i nie chciałbym stracić mojego uderzenia, wie pani.
Niech się pan nie obawia, nie ma powodu. Zastrzyku przeciwtężcowego nie robi się w rękę.
A, to dobrze. Co?
Niech pan tylko nie ląduje zbyt często na ławce kar.
Au.
Proszę opuścić spodnie.
Mam opuścić spodnie. Przed panią?
No właśnie. Opuszczaj.
Nie opuszczę.
Dlaczego nie?
Bo, a bo, ej, bo, ej.
Bo jestem dziewczyną.
A nie, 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 to nie o to chodzi, no.
Wstydzisz się pokazać dziewczynie bez spodni.
A nie, no wcale się nie wstydzę, co ty mówisz? Ja, ja rozumiem, że to należy do twoich obowiązków i że robiłaś to setki razy, ale to dlaczego on mi tego nie może zrobić?
Bo to nie należy do jego obowiązków.
Hmm? Przepraszam pana, czy mógł pana o coś zapytać?
Słucham?
Ja rozumiem, że pan się tym nie zajmuje i na, może nawet panu nie wypada, ale czy w tym jednym przypadku nie zrobił pan takiego małego wyjątku?
A naturalnie.
Dziękuję. Przepraszam. Nawet pan nie wie, jak bardzo mi na tym zależy. No i widzi pani? Siostro! Może to nie należy do obowiązków tego pana, ale jednak są ludzie, którym nie zależy na tytułach i mogą się zniżyć do tego, czego normalnie nie robią.
To prawda, ten pan normalnie tego nie robi. Normalnie to on tu sprząta.
Sprząta tu?
A, ale dlaczego? Ja zawsze chciałem komuś y, zrobić zastrzyk. Proszę.
Nie, nie, nie mogę w to uwierzyć. Chciałaś, żeby facet, który tutaj sprząta, zrobił mi zastrzyk.
Ja chciałam, to ty chciałeś.
I ty byś mu na to pozwoliła?
No, jeżeli tak bardzo ci na tym zależało, to co miałam zrobić? Mogę wreszcie zrobić ten zastrzyk?
Nie, nie możesz.
A jednak nie możesz znieść tego, że jestem dziewczyną.
To nieprawda. Hm.
Masz rację, to nieprawda. Przecież stoisz tu przede mną bez spodni i wcale się tego nie wstydzisz.
Wcale nie stoję przed to... O, przepraszam.
Dziękuję.
Cześć, Małgosiu. Widziałaś tu Jacka? Podobno miał wypadek.
Jest właśnie w gabinecie, ale nie martw się, nic mu nie jest.
Przez takie pielęgniarki jak ty ludzie boją się chodzić do lekarza.
A co ty tu robisz?
Dzwonił pan Jabłoniec, powiedział, że miałeś wypadek. Dobrze się czujesz?
No, czułem się dobrze jeszcze przed chwilą.
Co się stało?
No, no, no nic, okroiłem pieczarki, skaleczyłem się w palec, nic takiego, no.
No, z tego, co mówił, to wyglądało na większy wypadek.
Muszę tam wracać i przygotować obiad dla tych jego znajomych. No.
Ej, co to znaczy, że musisz tam wracać? Wiesz, że musimy znaleźć nową lokatorkę.
No wiem, ale pan Jabłoniec powiedział, że jeżeli nie przygotuję mu tego obiadu, to on zabierze mi prowadzenie bistra. Krysiu, proszę, zajmij się tym sama i wybierz kogoś, kto ci się spodoba. Na pewno się nie pomylisz, no. Muszę lecieć. Panie Zachariaszu, idziemy.
Szefie,
Hmm?
mojemu kuzynowi tak samo zabandażowali palec.
No niech mi pan da spokój ze swoim kuzynem. Idziemy, zobaczymy się w domu.
Ale Jacek!
Przepraszam, gdzie tu jest telefon? Zapomniałam komórki.
Tam w korytarzu.
Dziękuję.
Przepraszam. Czy to był twój mąż?
Mój mąż? Nie.
To dobrze, bo gdyby był, miałabyś duży problem, żeby się przed tobą rozebrał.
Jacek nie chciał się rozebrać? Niemożliwe. To muszę ci o nim coś więcej opowiedzieć.
Tak, a co?
Słuchaj, znamy się parę lat. Naprawdę nigdy nie miał problemu z rozbieraniem się przed dziewczynami. Mówię ci, robi to bardzo ciekawe. Jest Idź, siedź, dokończ herbatę, zaraz wrócę.
Cześć, Krysiu.
Cześć.
Co nowego?
Szukamy nowej.
No wiem, wiem, wiem. Szukacie nowej lokatorki. Bardzo ciężko jest znaleźć kogoś odpowiedniego. Powinna być y, inteligentna, poważna, błyskotliwa.
O co ci chodzi?
Cześć. To z tobą mam mieszkać?
Danusiu, prosiłem cię, żebyś poczekała na dole.
Franek powiedział, że załatwił mi fajne mieszkanie.
Tak ci powiedział?
No tak. Podoba mi się tutaj. To byłoby bardzo fajnie mieszkać w tym samym domu, co mój nauczyciel od śpiewu.
To znaczy, Franek ma ci dawać lekcję śpiewu?
Lubię pracować z uzdolnioną młodzieżą.
A gdzie tu jest łazienka?
Cii, Danusiu, nie forsuj sobie gardła. Mm, mm, rozumiesz, wyjaśnię ci wszystko u mnie na górze. Hmm?
Przepraszam, a kto to jest?
Cześć, nie teraz stary. Danusiu.
A jemu co?
Nieważne. Mam dla ciebie świetną informację.
No, to dobrze, przyda się. Co za dzień. Omal nie straciłem palca, pracy.
Znalazłam nową lokatorkę!
To genialnie! Słuchaj, kto to jest?
<laughs> Jest fantastyczna, miła, delikatna.
No, a skąd jest?
Yy, przyjechała niedawno do Warszawy z Inowrocławia, bo dostała tu pracę.
Mhm.
Na razie mieszka z koleżanką, ale szuka jakiegoś taniego mieszkania. Bardzo sobie przypadłyśmy do gustu. Zobaczysz, polubisz ją.
No nie mogę się doczekać, żeby już ją poznać. O, znam ją?
Ty już ją znasz. Pola, chodź tutaj.
Cześć, Jacek.
Cześć.
O nie, nie. Nie, tylko nie ona. Nie, nie. Nie no, wszystkie, tylko nie ona, no ale to nie. Nie. Nie.